Witajcie ludzie! Pora nagrywać nowy odcinek Mówisz co gram. Odcinek numer dwudziesty, odcinek numer dziesiąty. Wczoraj nie było Mówisz co gram, bo wczoraj mi nie było, cały dzień wczoraj mi nie było i nie nagraliśmy nowego odcinka Mówisz co gram. I dostałem komentarz od czatu G P T. Juventus A C Milan. Dobra, taki mecz sobie zagram. Zapraszam. Dobra, tak więc zaczynamy Ligę Włoską. Z racji tego, że ja wybieram oczywiście Juventus, wezmę, ale tu piszę Piemonte Calcio. Dlaczego nie Juventus? Przecież Juventus powinien być w FIFA każdej. No ale zagramy dzisiaj z A C Milanem. Dobra, A C Milan, no to my sobie weźmiemy... Dobra, różowiznę damy sobie, łososiowy kolor prawie. I gramy dzisiaj na Waldstadion. No i gramy, dobra, gramy. Dziesiąty odcinek, Mówisz co gram dzisiaj, wlatuje. Dobra, tak więc tutaj łatwo będzie dzisiaj. Wczoraj nie grałem w FIFA, bo wczoraj mi nie było cały dzień. Dobra, gramy, nie ma, nie ma przedłużania, musimy grać. Dobra, tutaj witamy na Waldstadion. Juventus kontra... O, mamy versus Cristiano, dobra, dajemy ofensywny. Zaczynamy spotkanie! Jedziemy i zobaczymy, czy dzisiaj kto się okaże górą w tym meczu. No oczywiście, że ja się okażę w górą, bo ja nie grałem. Wczoraj FIFA nie grałem, bo... Bo wczoraj mi nie było, cały dzień mi nie było, więc nie grałem w FIFA wczoraj. Ale teraz uwaga, bo się rozwija kontra Juventusu. Juventus już atakuje. Teraz już tutaj Juventus się dobrze gra. Bonucci, podanie. O, ale ładnie teraz wypuściliśmy sobie podanie. Morata. No i strata. Musimy się teraz bronić. Musimy się teraz bronić. O kurde, teraz już atak A C Milanu. Shit. Uwaga. Będziemy mieli spotkanie. No i teraz tutaj. No i czemu żeś odebrał piłkę ty? No bo dlaczego ty żeś odebrał? Dobrze. Broni Szczęsny. Matko jedyna. Oddali, oddali pierwszy strzał. Świetnie. No i Jezus Maria, no czemu tam wybijałem, a nie tu? Spalił tam, halo! Czy to jest na serio? I niestety tracimy bramkę. jeden do zera, kurde mole, straciliśmy bramkę. Dobra, jeden do zera, to tam spokojnie jeszcze wygramy, to jeszcze nie jest cały mecz, kurde. Dobra, gramy tam. Dobra, gramy, nie ma dyskusji. Jezus Maria, czemu ja taki kolor wybrałem? No ja cię kręcę, no. Jest! Morata, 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 Morata. No i kurde, jest znowu strata. Matko jedyna, co tu się odwala? O kurde, teraz znowu atakuje A C Milan. Uwaga, dobrze.
Musimy grać, kurde, trzeba grać w futbol, a nie tak. Dobrze, dobrze. Idzie atak Juventusu. Juventus, no i dupa. No i znowu strata, kurde. Dobrze, dobrze, Cristiano Ronaldo już atakuje. Ronaldo. Ronaldo. Teraz podanie, no i Jezus Maria, no kurde mole. Ja nie rozumiem, co tu się odwala. Kurde, nie, nie. Nie. Dobrze, Jezu, Szczęsny na posterunku, dobrze. No kurde, czy ktoś podejdzie do podania? No matko jedyna, no i tracimy piłki. Nie, no to jest przesada, karny. Jeszcze karny. Jezu, dobra, bronimy. Bronimy karnego, dobra, bronimy. Kessie, bronimy karnego. Jest! Obroniłem karnego, dobra, mamy to, dobra. Jezu, myślałem, że stracę bramkę już, kurde. No, już myślałem, że stracę bramkę już po tym meczu. No. Kurde, wiedzie ktoś do podania? Juventus nie chce ze mną współpracować wcale.
Sukces, ale jednak zdarzają się wpadki.
Juventus się nie chce ze mną starać prawie. Uwaga, ale teraz idzie atak Juventusu. Danilo! Danilo! Podanie! Ajajaj, teraz strata piłki. No kurde, mogła już być bramka z tego.
Dobra interwencja obrony.
Dobrze, jest. Tutaj ładnie teraz Juventus atakuje. Uwaga! Ronaldo strzela, no i wybija A C Milan. No, a na razie mecz jest jednostronny, kurde. Dobrze. Dobrze, jest. Dobra, dobrze idzie nam. Uwaga! Ronaldo. No i kurde, no i strata znowu. Cały czas tylko strata, strata, kurde. Cały czas tylko strata. Oż kurde, teraz nie, teraz nie, dwa zero nie pozwolę. Nie, nie chcę stracić bramki. Dobrze, Danilo, pięknie. Brawo, Danilo. Super.
Ma szansę wybrać pole karne.
No nie! Dobrze, jedziemy na kontry.
Niebezpieczną sytuację.
Cyk, ładne teraz podanie. No, wy-, wyjdziesz ktoś do podania, czy ja mam tu stać? Dobrze. Dobrze, Juve atakuje. Jeszcze tu atakujemy, jeszcze nie ma końcówki meczu. Ajajaj, teraz strata. No może porobić zmian w pierwszej połowie. To jest fatalny mecz, fatalnie, kurde. Musimy zmiany zrobić w pierwszej połowie, bo to słabo coś, kurde. Ale oddaliśmy sto procent strzałów, to jest samo słowo, nie ma, kurde, jesteśmy R I P, kurde, musimy zrobić zmianę. No dobra, jedną zmianę zrobimy, a drugą, no to wejdzie mm, Dybala za Moratę, bo Moraty nic nie umiał grać. Dobra, potem zmienimy, w, w którymś tam minucie zmienimy, dobra, wpuścimy Dybalę, bo Dybala może będzie dobry. Dobra, może wygramy. Dobra, jeden do zera, na spokojnie, dopiero jeden do zera to strzelili nam.
Się, czy Milan dotrwa do końca z korzystnym rezultatem.
Arbiter nie przerwał gry. Słuszna decyzja.
Dobra, wpuścimy Dybala, bo Morata nic nie umieją grać. W czterdziestu pięciu minutach nic nie umieją srać, kurde. Kurde, czemu nie mogę odebrać piłki? Dobrze.
Piłkę odebrał i
Brawo, jedź tam, Dybala, jedź! Pojedynek biegowy, wygram ja! Wygram ja, dobrze?
Zaczyna to wyglądać ciekawie.
Dobrze. Cuadrado! Rabiot strzał! Poprzeczka! Już mogliśmy jeden jeden mieć w tym meczu, ale kurde, ale ładny strzał daliśmy.
Drużyna broniąca przed...
Uwaga, uwaga, noż kurde.
Zabrakło przed chwilą.
No i strata piłki, no matko jedyna, no.
Inaczej
Cały czas tylko strata idzie, strata, kurde.
tam się od nowa.
Dobrze. Podanie.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Kto to jest ten Frabotta? Bo ja nie znam tego piłkarza z Juve, ja go nie znam wcale, wcale. Uwaga, ale teraz Frabotta! Juventus, jeszcze tu gramy. Ajajaj, mógłby ten Ronaldo jeszcze trochę podbiec po tę piłkę. Ale kurde, dzisiaj idzie dobrze nam. O ja się kręcę. Tracimy te piłki. Dobra, zrobimy zaraz zmianę, potem kolejną, bo słabo coś ten mecz wygląda. I ustawimy sobie na inny, nie na ofensywy.
Może jeszcze nam to dołoży kolejny.
No odbierz te piłki, no. Nie umiesz odbierać piłek? Panie kolego. Dobrze, jest. No jedź. Podaj tam. Dobrze. Cuadrado, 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 Cuadrado. Cuadrado! Nie. <laughs> Jaka mogła być bramka z tego? Już mogliśmy jeden jeden mieć. Ale kurde, się dobrze gramy. Ale jak przegramy jeden zero, to nie ma tragedii oczywiście. To nie będzie tragedii, jak przegramy jeden zero. A C Milan dzisiaj się do... O Jezus Maria. Weź się idealnie pokaż w tym meczu, a nie. Nie no, zaraz będę robił zmianę, bo... Kurde, to jest spalony. No ej, to był spalony, sędzia. Czy ty masz mózg? O shit. O nie, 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 ja nie dam dwa zero, nie lubię dwa zero, nie chcę dwa zero.
Çalhanoğlu.
Nie chcę dwa zero przegrać. Nie mogę odebrać piłki. Nie, no ja nie wierzę, dwa zero, kurde, dobra, robimy zmiany, bo to dupa. dwa do zera, matko jedyna. Dobra, robimy zmianę. Mm, Kulusevski, Cuadrado nic nie pokazał, nic. E, wejdzie mm, McKennie za Bentancura, bo on słabo coś gra. Dobra, jedziemy. dwa do zera. Jezu, co ja zrobiłem? Nie to, jeszcze dalej. Nie, kurde mole.
Trzeba Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo.
Dobra, bierzemy defensywę. Wybieram, biorę defensywę, bo to słabo coś kurde wygląda.
No i mamy drugą bramkę.
Chiesa, Chiesa. Porobiłem kolejne zmiany, bo musiałem zmienić, bo to słabo ci grali. Ale teraz idzie kontra Juventusu, no kurde. A nie trać tak piłek oczywiście, cały czas tracisz te piłki. Nie, nie, nie.
Kapuś w powietrzu.
Wyjdź, dobrze, Szczęsny na posterunku.
Jeden bezdyskusyjnie wygrany przez Wojtka.
Podanie, o, teraz idzie atak Juventusu, może strzelę bramkę. Be Kulusevski, Kulusevski! Obronił! Donnarumma, kurde, mogliśmy strzelić. Ale kurde, dzisiaj dobrze nam idzie. Uwaga, Kulusevski. Rabiot!
A jednak Górą
Chiesa, Chiesa uderza!
piekielnie trudne.
Jeszcze może tym odegrajmy. Kulusevski. Strzał! I broni Donnarumma. Kurde! Nie no, ciężki dzisiaj ten mecz. Przegramy, słuchajcie. To już jest dobra wiadomość, że przegram ten mecz.
Całkiem ciekawie.
To będzie szósta porażka chyba. Szósta. Uwaga, ale teraz uwaga, Dybala! Dybala! Jest gol! Mamy honorową bramkę chociaż. Kurde, Dybala się odwrócił wreszcie w tym meczu. Kurde! Odwrócił spotkania. Dobra, mamy dwa jeden, dobra, mamy gola. Dobra, jeszcze mamy tylko pięć minut do końca, no to może nam się uda zdobyć jeszcze kolejną bramkę.
Łatwo nie będzie.
Jeśli teraz odbierzemy, to mam już...
Przy niewielkiej różnicy.
Jak będzie... Dobra, jest, dawaj, dawaj, no kurde! Czy ty nie umiesz grać? Chiesa, cyk, Chiesa, rąbiemy tę akcję. Musi być jeden jeden. Jest, dobra, jest, mam piłkę. Dawaj Chiesa. Jeszcze ostatnia szansa. Kurde, no i ten stanął mi za tym zawodnikiem, no kurde. No nie, my to przegramy, słuchajcie. Ale ważne, że honor. Biegnij tam Cristiano Ronaldo, dawaj, nie. Koniec spotkania, przegrywamy szóstą porażkę z rzędu. Kurde, ale strzeliśmy honorowo za to. To też jest dobre. Przegrywamy, nie udało się nam wygrać, mogliśmy wygrać. Mogliśmy strzelić te bramki w kolejnym, kurde. Mogliśmy strzelić, byśmy prowadzić już trzy do zera z nimi, kurde, mogliśmy prowadzić. Ale szkoda, przegrywamy szóste spotkanie z rzędu. Tak więc dziękuję wam za ten dzisiejszy mecz. Widzimy się jutro. Wpiszcie mi w komentarzu, jaki następny mecz mam zagrać. Do usłyszenia. Siema.